Aby zmienić dzwonek w Samsungu Galaxy A16 5G, najpierw musimy udać się do ustawień i następnie w ustawieniach szukamy opcji dźwięki i wibracja i następnie wybieramy tę opcję. Aby ustawić inny dzwonek, wybieramy dzwonek. Znajdziemy tutaj listę standardowych dzwonków, które mamy dostępne już od początku korzystania naszego telefonu. Oczywiście możemy nacisnąć na dowolny dzwonek, aby sprawdzić odsłuch, jak on brzmi. Oczywiście tutaj możemy także dostosować głośność dzwonka. Jeżeli natomiast chcemy ustawić własny dzwonek, jeżeli mamy plik audio z własnym dzwonkiem, musimy nacisnąć na ten plusik w prawym górnym rogu. I następnie otworzymy listę plików audio. Wybieramy plik audio, który chcemy sobie ustawić jako dzwonek. Oczywiście na tym etapie powinniśmy już mieć ten plik na naszym telefonie, na przykład pobrany z internetu, bądź przerzucony z komputera, bądź z karty pamięci itd., itd. Także wybieramy jakiś dzwonek, który chcemy sobie ustawić. Oczywiście tutaj również mamy podsłuch i następnie naciskamy gotowe w prawym górnym rogu. Możemy się upewnić, że nasz nowo dodany dzwonek jest w zasadzie zaznaczony. Jeżeli jest, to już możemy wyjść z tych ustawień. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.